To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Przyszedł Darek Złota Rączka.
Chodźmy.
Dziwne łóżka. Dzień dobry!
O, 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 to znowu wy, Tymcia i Tosiek.
Dzień dobry! Nie jesteśmy Tymcia i Tosiek.
<laughs>
Jesteśmy Tosia i Tymek.
Cały ja, jak mogłem zapomnieć, Tosia i Tymek.
Nie, nie, w drugą stronę.
Aha, w drugą stronę, Tosia i Tymek. Teraz dobrze? Nie o to wam chodziło, prawda?
Nie.
Maluję sufit w waszym pokoju, widzicie?
Z sufitu w naszym pokoju kapała woda z dachu.
Przykładam wałek z farbą i maluję do przodu i do tyłu. I do przodu, i dokładnie muszę na boki, do przodu i do tyłu.
Tata naprawił dach, ale Darek Złota Rączka zamalowuje zaciek na naszym suficie.
Widzicie? To nie jest skomplikowane.
Możemy panu pomóc?
Prosimy.
Pewnie, że możecie.
Prosimy.
Na dziś już koniec, więc wy pomożecie mi tu posprzątać.
Zgoda!
Dobra, jedno z was niech przytrzyma wałek, a ja wytrę ręce.
Ja, ja, ja!
Dobrze, Tymku, przytrzymaj go. Dobrze, dziękuję. Teraz pokażę ci, gdzie go położyć, żeby tutaj nie nabrudzić.
Nasz pokój wcale nie przypomina dziś naszego pokoju.
No i co o tym myślisz, Tosiu?
Nasz pokój wygląda zabawnie.
A, no tak, to dlatego, że wszystko przykryłem prześcieradłami, żeby niczego nie pobrudzić farbą, wiecie? Dobra, Tymku, czy możesz mi pomóc przykryć farbę? Przyciśnij pokrywkę jak tylko mocno możesz. Dobrze. Bardzo dobrze, dziękuję.
Tymek, tutaj!
Gdzie?
W moim łóżku.
Skończyłeś już, Darku?
No, obawiam się, że będę musiał wrócić tu rano i pomalować jeszcze raz.
O, czyli bliźnięta nie mogą tu dzisiaj spać.
Nie. Niestety wszystko musi tu tak zostać, dopóki farba nie wyschnie.
Jeśli dziś nie możemy spać w naszym pokoju, to gdzie będziemy spać?
Nie mam pojęcia.
Dobra, na mnie już czas. Do zobaczenia jutro.
O, pa, dzięki, Darku.
Pa!
Mamusiu, jeśli nie możemy tu dzisiaj spać, to gdzie będziemy spać?
O, cześć. Nie mamy dodatkowych pokoi, dlatego będziemy musieli coś wymyślić. Ale nie martwcie się, mam pomysł.
Ja też mam.
O!
Możemy spać w łóżku mamusi i tatusia. Hop, hop, hop.
Hop, hop, hop.
Cześć, kochani!
Cześć, tato!
Cześć, tato!
Widziałem, jak wychodził Darek.
Mówił ci, że nie skończył jeszcze malować pokoju bliźniąt?
Tak.
Tak, czyli śpimy dziś w twoim łóżku, tatusiu.
O.
O nie, nie śpicie. Wyjdźcie stamtąd, proszę. No już, wychodźcie.
O.
O. Już jesteście za duzi, żeby się z nami zmieścić.
A ty mocno chrapiesz.
O tak.
A. Wy mali spryciarze!
Gdzie my mamy dzisiaj spać, tatusiu?
Ja wiem, ja wiem! Możemy spać tu, w łazience.
Śpimy dzisiaj w wannie, mamusiu.
Wygodnie wam?
Nie.
Nie.
<laughs> Czyli nie możecie tutaj dzisiaj spać, prawda? Żeby się wyspać, potrzebujecie wygodnych łóżek. Więc dzisiaj zrobimy wam wyjątkowy wakacyjny obóz.
Gdzie?
Gdzie?
Zaraz się dowiecie, ale najpierw kto chce się wykąpać?
Ja, ja, ja!
Ja, ja, ja!
Super! To chodźcie.
Hurra!
No chodź, Tymek.
Ja.
Tata powiedział, że nasz wyjątkowy obóz będzie na dole.
Dzisiejszej nocy razem z Tosią będziemy spali na podłodze w salonie. Tatuś nadmuchuje nam łóżka. Już chyba wystarczy, tato.
O, dzięki, Tymku. O, dmuchanie materaca to ciężka praca.
Aha.
Sam bym się położył.
Tato! Tato!
O, no.
Obudź się! Musimy jeszcze nadmuchać materac Tosi.
No dobra. Już prawie.
To trwa tak długo.
Hej, Tymek! Nasze kołderki! Łap! <laughs> Lecą poduszki!
I poduszki!
Łap! Biorę księżycowego króliczka, misia Pysia i doktora Jamniczka.
A ja wezmę wasze książeczki.
Dzięki!
A! Kołderkowy potwór! O nie! Nie, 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 nie! Odsuń się! A, nie! O nie, nie! Dwa potwory! A, one mnie zjedzą! A, nie! A! Uuu, zjedzą mnie, zjedzą mnie! Zjadają! Zjadają!
Tosiu, Tymku, chodźcie umyć ząbki, proszę.
W kuchni?
W wakacje wszystko robimy inaczej. No już, dobry chłopiec. Goń go, goń go!
I tak przygotowaliśmy się do spania w salonie.
No już, bliźnięta, do łóżek. Uuu.
O, mój misio!
Hmm.
Czy mamusia poczyta nam trochę przed snem?
Oczywiście, że tak. Zawołam ją, jak będziecie gotowi.
Gotowa!
Gotowy!
Śpijcie dobrze.
Cii, cii, cicho, udawajmy, że śpimy. Byliśmy cichutko i udawaliśmy, że śpimy, kiedy usłyszeliśmy, jak mamusia mówi:
Chciałabym się przenieść do większego domu.
Chciałabym, żebyśmy się przenieśli do większego domu. Do takiego z dodatkowymi pokojami, a nie materacami w salonie.
Chyba masz rację. Czas się przeprowadzić.
Lubię nasz dom!
O, nie chcę się wyprowadzać.
O, kochani, nie martwcie się teraz przeprowadzką. Czas na bajki.
Hurra!
Włączyć wam waszą nocną lampkę?
Tak, poproszę.
Tak, poproszę.
Nie mówimy już dziś o przeprowadzce. Dobrze?
Dobrze.
Dobrze.
O, jak słodziutko wyglądacie w waszych obozowych łóżkach. <laughs> Jest zupełnie jak w waszym pokoju, prawda?
Tak, To prawda.
tak.
Którą bajkę mam przeczytać najpierw?
Może tę.
Tę?
A potem tę bajkę.
<laughs> No dobrze, wspaniały Tymku i niesamowita Tosiu.
I to powiedziała mamusia.
Byłoby na tyle.
Biedronka. O, o, ale ma kropki. Co?
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj udawaliśmy kołderkowe potwory. Ale nie pamiętamy, kogo goniliśmy. Czy to była mamusia?
Czy może tatuś?
Odpowiedź kryje się za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to tatuś. Patrzcie na to.
Patrzcie na to!
A ja wezmę wasze książeczki.
Dzięki!
A! Kołderkowy potwór! O nie! Nie, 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 nie! Odsuń się! A, nie! O nie, nie! Dwa potwory! A, one mnie zjedzą! A, nie! A! Uuu, zjedzą mnie, zjedzą mnie! Zjadają! Zjadają!
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.